Cześć i czołem kluski z rosołem, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i w akompaniamencie otwartych okien, bo kto mieszka na poddaszu, ten wie, jaka jest tutaj duchota, także będziemy słyszeć drogę, będziemy słyszeć ptaszki, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Chciałabym Was zaprosić na wspólne malowanie się ze mną. A teraz czekajcie, muszę odebrać telefon. Telefon odebrany, problem zażegnany. Także, jak powiedziałam, malujemy się dzisiaj razem. Znowu get ready with me. Tak, tak, wiem, Weronika, nagrywasz to w kółko, ale lubię to nagrywać i wiem, że robię co chwilę to samo, ale po prostu lubię to robić. A Wy, jak zauważyłam, lubicie to oglądać i lubicie malować się razem ze mną, bo w końcu kto nie chciałby mieć koleżanki, z którą może wspólnie zrobić makijaż? No nie wiem, ja na przykład bym chciała. I zgaduję, że wielu z Was również by chciało, dlatego ja tutaj jestem, siedzę i maluję się razem z Wami. Dzisiaj mamy niestety wymóg co do makijażu, ponieważ nie może on być taki, wiecie, zbytnio szalony i tak dalej. Ze względu na to, że mamy godzinę 10, a ja o godzinie 11 muszę wyjść z domu. Ze względu na to, że today is the day, w którym mam egzamin zawodowy, praktyczny, dlatego też, wiecie, nie jestem jakaś tak ładnie, elegancko ubrana. Także dzisiaj zdaję praktykę, jutro zdaję teorię i jutro chyba też Wam nagram jakieś get ready with me. Opcjonalnie będzie to test jakichś produktów, choć wiecie co, przeglądałam moją szufladkę z testami, z produktami do testów i czy jest tam coś nowego, ciekawego, żeby to nie było głównie coś do ust? No tak średnio. Na pewno muszę się bardziej zaopatrzyć w te produkty, a to chyba nie będzie problemowe ze względu na to, że akurat niedzielę idę do roboty, to powiem Wam, chyba jednak akurat tej wypłaty nie dam do oszczędności, tylko zainwestuję ją w kanał, także zobaczymy, pomyślimy, bo też w poniedziałek lecę do Grecji i właśnie dlatego nagrywam te filmy na zapas. I nagrywam dzisiaj przednią kamerką. Ostatnio się pytałam Was w którymś z filmów, chyba tym, gdzie robiłam taką niebieską kreskę od dolnej powieki. Co sądzicie? Nagrywać tyłem czy nagrywać przodem? No i pojawiło się zdanie takie, że Mogę nagrywać przodem, bo to też jest spoko jakość, ale na przykład wiecie, jeżeli robię test, to żeby dany produkt, aby było go lepiej widać, no to pokazywać wiadomo na przedniej kamerze i spodobał mi, znaczy na tylnej kamerze. I spodobał mi się bardzo ten pomysł i chyba tak właśnie będę robiła, że te takie filmy typu pomaluj się ze mną, albo filmy typu Denko, Project Pan, to będę nagrywała przodem, a takie filmy, które potrzebują o wiele lepszej jakości, będę nagrywała po prostu tyłem. Także tutaj dziękuję bardzo tej osobie za komentarz. Ja już pielęgnację na twarz nałożoną miałam. Ona jest wchłonięta, ponieważ nakładałam ją niespełna godzinę temu. No i teraz lecę z podkładem. Trochę się bałam, że będzie dla mnie za ciemny, bo nie nakładałam samoopalacza 3 dni już, ale wpasował się. Widzę, że wczorajsza wizyta prawie cały dzień na słońcu pomogła w dopasowaniu się temu podkładowi. Jak widzicie, to jest ten kryjący podkład Lovely Camouflage. Czy ja lubię? No chyba jest ok. W sensie nie mogę się do niego przyczepić, jeśli chodzi na przykład o krycie, ale ja się czepiam do niego w aspekcie trwałości, ponieważ w mojej opinii nie jest to jakiś taki bardzo trwały podkład i również producent nam mówi, że jest to podkład matowy i wiecie, kiedy on jest matowy? W jakim momencie? W momencie, w którym on jest świeżo nałożony, bo później no po prostu bardzo szybko się wyświeca i mam podkłady, na przykład Revlon Color Stay, za którym nie przepadam, ale któremu mogę ufać i wiem, że cały dzień on mi się na tej twarzy utrzyma. I ja się o to nie będę musiała po prostu martwić i nakładam go, na przykład nakładałam go jakiś czas temu do pracy, w momencie, w którym tam obsługiwaliśmy kilka komun i wiedziałam, że nawet przerwa na siku to będzie cud, żeby znaleźć taką. Dlatego właśnie nałożyłam podkład, na który wiem, że po prostu cały dzień latania będzie się prezentował fantastycznie. No i rzeczywiście tak było. Albo na przykład jak idę do pracy w dzień, w którym jest, dajmy, 18, idę obsługiwać 18 i na przykład, wiecie, pójdę na tą 15 i nie wiem, o której ja wyjdę. Mogę wyjść o północy, a mogę wyjść o 3. Także różnie to wygląda. To właśnie wtedy nakładam sobie tego Revlona, no bo wiem, że to jest, on będzie sam ze sobą i będzie wyglądał dobrze.
Choć, jak mam być szczera, to właśnie wczoraj pojechałam jako opiekun na wycieczkę z dzieciaczkami, to powiem Wam, że wyjechaliśmy o 7, wróciliśmy się o 17, było 30 stopni, a byliśmy w zoo, byliśmy przy w Jamie Smoka w Krakowie, w McDonaldzie, jeszcze oczywiście, bo to obowiązkowy punkt wycieczki. I powiem Wam, że no utrzymał mi się ten makijaż. Na to nie mogę narzekać, oczywiście przyjechałam wyświecona, ale to jest normalne, co nie? Także ja z tym podkładem z Lovely mam takie love-hate relationship. Mam wrażenie, że ja po prostu będę miała z nim coś takiego jak z podkładem od Stars from the Stars, tym Star Richer bodajże, tym różowym, że on dopiero jakby, ja go zacznę doceniać w momencie, w którym skończę opakowanie. No ale właśnie tutaj się czepiam bardzo mocno do trwałości, ponieważ on jest taki, że zostaje Wam na ubraniach, on się ściera, chusteczką do nosa go zetrzecie, nawet oprzecie rękę o twarz i zaraz go tam nie będzie. Właśnie dzisiaj się trochę boję, bo będę miała taką, wiecie, czapkę gastronomiczną, bo muszę mieć pełen strój do gotowania. No i właśnie pewnie zedrze mi podkład, ale to żaden problem akurat, wiecie, ważniejszy jest egzamin, a nie makijaż. Co ja chciałam powiedzieć? No i właśnie tu się czepiam strasznie do tej trwałości, jak mam być szczera. Trwałość, dla mnie ten podkład dyskryminuje i wiecie co? No, ja po prostu jestem pewna, że do niego nie wrócę, ale też nie mówię, że jest to jakiś w ogóle bubel. Tylko że to mam najjaśniejszy kolor i on jest ciemny. On jest ciemny. Także to też trzeba mieć na uwadze. Natomiast będzie to podkład na pewno wydajny, ponieważ starcza serio niewielka ilość, aby tutaj... Serio będzie ktoś teraz coś chciał, aby tutaj go sobie rozprowadzić na całej twarzy i uzyskać naprawdę fajne krycie, bo to jest fajny kryjący podkład. Co kolejnego mogę o tym podkładzie jeszcze powiedzieć, to jest to, że na przykład właśnie różowy Star Richer ze Starsów, on mi się w ogóle na ubraniach nie odbijał, a jeżeli już jakimś cudem by mi się odbił, bądź starł, no to bez problemu potem się dodało sprać, a mam już tak ubrudzone ubrania tym podkładem Lovely Camouflage, niemożliwe są te plamy do sprania, że no sorry, trochę mi szkoda, bo między innymi zniszczeniom uległa moja ukochana koszulka Iron Maiden, także tutaj jestem normalnie zdruzgotana.
Także reasumując, jest to podkład dobry dla osób, które szukają czegoś taniego, niekoniecznie bardzo jasnego, które szukają krycia w niewielkiej ilości produktu, ale na przykład mają cerę normalną, która się mocno nie przetłuszcza i też nie mają problemu z tym, jeżeli podkład się delikatnie może ścierać w ciągu dnia, w sensie jeżeli nie ma takiej trwałości na mur beton. Także to jest wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego podkładu. Oj, za dużo pudru. Idziemy dalej. Nałożyłam bronzer AA Wings Star Secret. Wiecie, że ja go bardzo lubię, ale zawsze mówię, żeby nakładać go najpierw na dłoń, a dopiero później na twarz. I powiem Wam jeszcze, że kusi mnie zakupienie sobie tej wersji chłodniejszej, tej bardziej do konturowania, a nie tej właśnie wersji ciemniejszej, jaką ja mam aktualnie. Choć to tak trochę głupio wygląda, no bo wersja ta chłodniejsza, ona jest też jaśniejsza, a ta jest ciemniejsza, ale jednocześnie to nie jest jakiś taki mega ciepły kolor. Także to trzeba mieć na uwadze, bo często jest takie coś, że ktoś mówi, oj, a to jest o wiele, o wiele, o wiele, o wiele cieplejsze, no ale zobacz, na przykład porównujesz to do bronzera, który jest o wiele jaśniejszy. Także to też trzeba mieć na uwadze, że tutaj nie tylko jakby ton bronzera, czy jest on neutralny, czy jest chłodny, czy jest ciepły, gra rolę, ale też bardzo mocno rolę w tym przypadku gra po prostu to, czy on jest jaśniejszy, czy on jest ciemniejszy. Bo mam wrażenie, że mimo wszystko bardzo, ale to bardzo dużo osób o tym zapomina. No, ale teraz się tak rozgadałam totalnie od czapy. Bardzo, ale to bardzo lubię ten bronzer i myślę, że byłabym skłonna do niego wrócić. Jedyne, co mi w nim nie pasuje, to opakowanie. Bo po prostu ja nie lubię tych różdżek. Po prostu nie lubię różdżek ze względu na to, że one się strasznie brudzą, trzeba bardzo się pilnować z nimi. Ale to jest, powiem Wam jeszcze, jeden z niewielu bronzerów, który w momencie, w którym się porządnie nawet przypudruję, czy tam zrobię baking czasami, jest widoczny na twarzy. Także tutaj giga plus za to dla niego. Jejku, nie pamiętam, kiedy ostatni raz boki twarzy pudrowałam puszkiem. Co ja w ogóle robię? Zagadałam się na temat bronzera i zapomniałam, jak wygląda moja makijażowa procedura. Także już się poprawiłam, już chwyciłam za pędzel. Następnie nałożyłam róż Lovely Charmful. Zbliżamy się do końca. Otworzę go i pokażę Wam.
No mam go jeszcze tyle, także myślę, że do końca lipca on zostanie zużyty. Ja go bardzo, ale to bardzo lubię. Jest to jeden z moich ulubionych róży kremowych. Choć nie pogardziłabym takim kolorem również w różu prasowanym, ponieważ jest to naprawdę, ale to naprawdę piękny, taki chłodny, winogronowy może troszeczkę odcień. No i nałożyłam korektor Essence Healthy Glow Camouflage, który stał się moim ulubieńcem i jest też jednym z głównych produktów w którymś z testów na moim kanale. Także tam Was odsyłam i właśnie się upaćkałam. Upaćkałam się pudrem, także się wyczyszczę i do Was wrócę. Oki, wyczyściłam się i się jeszcze nawodniłam, też przetarłam usta z podkładu. A puder, którym się pudrowałam, to Melon Mania z Max and More. Jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie, no jeżeli nie jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo lubię ten puder, tak samo jak bardzo lubię paletę Stars from the Stars, tą wedlowską nadziana. I ostatnio już używam takiego pędzla do rozświetlacza. Nakładam na niego mieszankę tych dwóch matowych beży, otrzepuję i lecę z tym na oko. I to jest taka moja tutaj baza, która mi się super sprawdza. Szkoda mi, że ta paleta była limitowana, ponieważ bardzo chętnie bym do niej jeszcze kiedyś wróciła w momencie, w którym by mi się skończyła, ponieważ to są naprawdę cienie świetnej jakości. Ogólnie muszę na pewno wypróbować jeszcze inne cienie marki Stars from the Stars, ponieważ no, te mi się sprawdzają fantastycznie i jestem pewna, że inne też na pewno będą super, tym bardziej, że jak się ogląda opinie, to są one naprawdę, ale to naprawdę dobre. Jeszcze w dodatku ta paleta ma duże lusterko świetnej jakości, błyski też są cudowne. Ja tych błysków nie nakładam, wiecie, jak taką, że tak powiem, zbroję, tylko ja te błyski nakładam tak bardzo delikatnie w formie toperów i to mi się sprawdza po prostu fenomenalnie, ale są też właśnie palety, w którym jest to awykonalne. I tutaj jestem szczęśliwa, że mamy możliwość jakby stopniowania tego błysku, bo wydaje mi się, że teraz mimo wszystko większa część osób sięga właśnie po cienie takie bardziej toperowe niż po cienie takie No wiecie, żeby nałożyć taką, że tak powiem, zbroję na oko. Świecącą zbroję. I a propos w ogóle makijażu, to nie wiem, czy zauważyliście, ale trochę mi się zmieniła procedura. Teraz robię tak, że po przypudrowaniu twarzy biorę się najpierw za oczy, a dopiero później biorę się za brwi i na końcu przed ustami kontur. W sensie, wiecie, róż, bronzer, rozświetlacz. Teraz tak, nałożyłam mieszankę cienia mleczny i orzech laskowy i potem nałożyłam cień kakaowy, także moja klasyczna procedura. I teraz wybieram błysk, myślę o gwiezdnym i myślę o nadzianym. I dzisiaj się chyba zdecyduję, jeszcze jest złocisty, też bardzo ładny, ale dzisiaj się zdecyduję chyba na ten nadziany. I nakładam go właśnie w takiej niedużej ilości na całą powiekę, ale staram się go skumulować tutaj na przodzie i dopiero później idę dalej. I teraz drugie oko. Ja zawsze nakładam błyski palcem, także powiem Wam, że nawet nie wiem, jak one by się zachowały akurat te pędzlem, ponieważ istnieje naprawdę niewielka jakby ilość błysków w paletach, które ja rozkładam właśnie za pomocą pędzli. Zazwyczaj to są jakieś takie mocno kolorowe błyski, albo takie, z których chcę nanieść dosłownie pojedyncze iskierki. Teraz idę wytuszować rzęsy i idę nałożyć kredkę. Wiem, że kredka brzydzi wiele osób, także to robię poza kamerą. Kredka to jest klasycznie Eveline 02 oraz tusz. Aktualnie używam Lash Sensational z Maybelline New York w tej wersji Very Black. Także lecę to zrobić i zaraz wracam. Oki rzęski wymalowane. <laughs> Jak widzicie, oj, Boże, lustro, zapomniałam o lusterku. Wymalowałam je tak dość intensywnie, bo akurat na takie rzęsy miałam ochotę i przy okazji już nałożyłam Moon Over Lamination ze Stars from the Stars na brwi, aby po prostu, wiecie, ten żel sobie powoli na tych brwiach wysychał w momencie, w którym ja będę malować oczy. I teraz sięgam po pisak Claresa Gobashi w kolorze 02, 02, 02 i przechodzę tutaj do delikatnego wypełnienia tych brwi w miejscach, w których czuję taką potrzebę.
Też planuję się na dniach wybrać do jakiejś drogerii i kupić kilka rzeczy do testów. Natomiast wiecie, że jestem tak zwany trochę dusigrosz, ale to też w sumie dobrej wierze, ponieważ chciałabym zacząć dla Was, bo mało widzę aż takich testów na YouTubie, testować te takie najtańsze marki, co nie? Jakby bardzo mało widzę testów Miss Sporty, a ja bardzo bym chciała te Miss Sporty tutaj dla Was testować, bo jak widzę już Miss Sporty, to zazwyczaj albo to są stricte nowości, oj, włosek, to albo to są stricte nowości, albo to są po prostu filmiki sponsorowane. A ja osobiście jestem osobą, która nie lubi za bardzo takich, wiecie, poleceń z filmów sponsorowanych, bo wiem, że nawet jeżeli ta osoba daje szczerą polecajkę i mówi prawdę, co tak naprawdę, czy jej się to podoba, czy się to nie podoba ten produkt, to jakoś zawsze w głowie mam takie, ale to jest sponsorowane. I skąd ty możesz mieć 110% pewności? No ja po prostu tego nie lubię, ale lubię bronzer, do którego właśnie przechodzę. Jest to... Boże, jaki brudny chłopie, gdzieś ty był? Gdzie ty łazisz? <laughs> Bronzer Exme Forest Fusion, w którym wczoraj dokopałam się do denka. Także jest denko i oczywiście jest to ogromne szczęście, tym bardziej dla osoby, która, wiecie, ma Project Pan, ale to jest nieszczęście w momencie, w którym piszesz, że nie ma go już w twoim dino, niestety, a marka ci odpisuje, no i nie będzie, bo to była limitka. Dlaczego? Czemu? Czemu? Się pytam, czemu? Dlaczego? <laughs> Uga buga, czemu go już nie będzie? Tak bardzo bym chciała. Przykro mi, wiecie, przykro. Trochę mi przykro. Trochę bardzo mi przykro. Bo tak się cieszyłam, nie wiem, pamiętacie, mówiłam wam na filmie, wow, zaraz będzie tutaj denko, już żeberka widać, super. Potem poszłam do Dino, żeby kupić sobie do zapasu nowe opakowanie. A w Dino Ząg nie ma. Jest inny, jakiś tam Siesta Fusion, ale to nie jest ten sam bronzer. Ja chcę z powrotem, oddajcie mi mój Forest Fusion w kolorze 01. Tak bardzo go lubię.
No cóż, będę szukać jakiegoś zamiennika, zobaczymy. Oby udało mi się znaleźć, bo to jest naprawdę fenomenalny, neutralny na mojej karnacji kolor, ale to powiększające się właśnie w nim denko trochę rozwala moje serduszko. Natomiast może i dobrze, że bronzer, który aż tak katowałam, zaczyna się kończyć, ze względu na to, że mam wiele innych i je też wypadałoby używać. No nie ukrywajmy tego, że nie można się trzymać kurczowo tylko jednego produktu. I jeżeli ktoś się zastanawia, jak na przykład wygląda bronzer po 4 miesiącach użytkowania, to właśnie tak. Zużycie bronzera jest możliwe, ok? Czekajcie, tu jest Exme, sorry, tu jest Wibo, to jest Wibo, Wibo. I ja jednak potrafię, co nie? Ja potrafię. I nawet kiedyś róż cały zużyłam. Aj, Boże, Boże. Polak to potrafi, co nie? No, a propos różu, to przejdźmy do niego i zastanawiam się jaki. I chyba sięgnę po róż z palety, o Boże, jak ona jest wypalcowana, AA Wings of Color. Ten tutaj różyk, z niego skorzystam. Wezmę sobie taki pędzel, bo właśnie ostatnio mam fazę na ten róż i nakładam go tym pędzlem. To jest niby pędzel jakiś taki bardziej jak do pudru, natomiast ja go używam właśnie do tego różu ze względu na to, że jest to róż wypiekany, także wiecie, że to jest jakby totalnie inna konsystencja i ten produkt ma, że tak powiem, trochę inne wymagania niż róż taki prasowany, po prostu prasowany, a nie wypiekany, czy jak róż tym bardziej kremowy. Jednak produkty wypiekane są dość specyficzne, natomiast ja osobiście jestem ogromną fanką produktów wypiekanych, w szczególności bronzerów i rozświetlaczy, bo jak dla mnie one wyglądają najładniej i w dodatku, no wiecie, produkty wypiekane mają dość duży pigment, dzięki czemu możemy tak naprawdę używać ich przez parę lat, bo szybko nam się nie skończą. I jeśli chodzi o rozświetlacz, no to też z tej palety jest to mój ulubiony rozświetlacz od już dłuższego czasu i najczęściej oraz najchętniej po niego sięgam, choć muszę Wam powiedzieć, że potrzebuję jakiegoś nowego rozświetlacza, poszukuję jakiegoś nowego rozświetlacza. Jeszcze nie wiem jakiego, ale za niedługo się pewnie dowiem. Wystarczy kilka podróży do Drogerii. Myślałam o Diamond Bomb z Fenty, ale potem doszłam do wniosku, że nie chcę wydawać 200 na rozświetlacz, który tak naprawdę, no nawet sama mam cień do powiek, który wygląda dosłownie identycznie, także dość szybko ten pomysł uciekł z mojej głowy, no jak się pojawił. I zawsze jakoś mam wrażenie, że na tym policzku mam mniej niż na tym. Nie wiem czemu, pewnie tak pada światło. Nosek, uwielbiam go na nosie. I teraz łuk Kupidyna. I został nam ostatni krok makijażu. Ja nie wiem, jak ja wytrzymam w tej fryzurze. Ja jak mam tak włosy związane do tyłu, co nie, albo ogólnie mocniej teraz tak związane, to mi strasznie zaczyna głowa tutaj wszędzie boleć. A ja muszę w tym iść na egzamin. Popierniczy mnie tam. Tego to już jestem stuprocentowo pewna, nawet nie muszę, wiecie, jakoś więcej rozmyślać. No i przechodzimy teraz do jakiegoś makijażu ust. Także gąbeczka, puszek. To jest nowe, więc tego jeszcze nie, bo to będziemy testować dopiero. O! Mój ulubiony ostatnim czasem błyszczyk Eveline Variete Cooling Kisses w kolorze 04 Candy Girl. No czyż on nie jest po prostu przepiękny? Jest. I powiem Wam, że nigdy, ale to nigdy nie miałam tak nawilżonych ust, jak po tych błyszczykach. A ktoś by powiedział, mięta, mięta, to będzie strasznie wysuszać. Też tak myślałam, bo na przykład błyszczyki z mentolem wysuszają mi usta. A tutaj mamy miętę, bo się w teście pomyliłam, to nie jest mentol, to jest mięta. Tutaj mamy miętę i ona dosłownie, no one po prostu tak bosko nawilżają, że szok. Także make-up mamy cały gotowy. Ja też jestem gotowa. I tak się prezentuje cały skończony makijaż. Mam nadzieję, że on się Wam podoba. I w ogóle, wiecie co? Myślałam ostatnio, aby zacząć nagrywać o tutaj, przy tym oknie. O, a tam leżą szpilki, <laughs> obcasy. I weźcie mi powiedzcie, co sądzicie. Jakby wiecie, kadr był tutaj.
Proszę, dajcie mi odzew, ok? Dajcie mi odzew. Tak wygląda ten makijaż i właśnie mam nadzieję, że przypadł on do gustu. Jest taki zwykły, najzwyklejszy. Patrzcie w ogóle na ten błysk na oku. No normalnie szok i niedowierzanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Co ja zrobiłam z tą ręką na koniec? Co to było?